E, siemano, to ja ponownie. Tak, to ja znowu. <laughs> Wiem, że się cieszycie w ogóle, jeśli ktoś to ogląda. E, no to tak, tak, już nagrywam kolejny filmik. E, to już jest drugi w sumie od mojego powrotu, <laughs> e, bo wczoraj wrzuciłam właśnie filmik z tego shorthairka tutaj, o nowiutki pet shop, ostatni, którego kupiłam. E, więc odsyłam was do poprzedniego filmu. Mm, dzisiaj pokażę wam moją kolekcję figurek. E, I tak, i no, policzone przed chwilą, e, wszystko fajnie, pięknie. E, więc sobie zaczniemy od tego rzędu oczywiście. No i też pokażę potem L P S na wymianę, które z chęcią wymienię albo oddam, zależy jaka figurka, więc zaczynajmy.
I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in their cradles, profanities. I see the world through eyes covered in ink and bleach. Cross out the ones who heard my cries and watched me weep. I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
No i to właśnie były moje wszystkie pet shopy. Z góry przepraszam, że to tak właśnie krzywo i tak niedokładnie. Chciałam to w ogóle selfie stickiem, bo by było wygodniej, tylko że no nie mam go ze sobą. Jest tak jest, może mi się to uda jakoś fajnie zmontować, więc teraz pokażę wam moje L P S na wymianę. No to tylko to posprzątam i zostawię te, które na wymiankę. No to lecim. No, więc to już są wszystkie moje pet shopy na wymianę. Piszcie w komentarzu, jeśli ktoś byłby faktycznie chętny się wymienić, ja bardzo chętnie. Najchętniej to wymieniałabym te, które są tutaj, no nie pokazane, ale nie wykluczam opcji, że mogłabym też wymienić się figurkami, których nie pokazałam, więc no po prostu piszcie w komentarzu, no dogadamy się, pomyślimy. Więc to tyle, moi drodzy. No, wy też się pożegnajcie. Bye bye. Bye bye. Żegnam do kolejnego filmu. Eluwa.